Boża obecność. W blasku dnia czy w ciemności nocy zawsze przebywasz w jedności mocy. Dzień prawdę głosi, noc cieniem okrywa, a każda chwila, budząc się, spoczywa. Bóg, odwieczna zasada, życie, jest niewidzialnym, niepodzielnym, nieprzeniknionym, twórczym potencjałem, wiecznym bytem, często zwany Ojcem. Jednak określenie Ojciec nie oznacza męskiego pierwiastka. Bóg nie posiada płci, gdyż jest czystą świadomością, a ta nie jest ani męska, ani żeńska. To wszechpotężna moc, która cały czas jest niezmienna i pełna. Bóg, najwyższa energia, jest duchem, światłem, miłością. Wszystko z tego światła się wywodzi i wszystko tym światłem jest. Dopóki ludzie nie pojmą, że są fraktalami światła, pełnią i doskonałością, dopóty toczyć będą bój słowny lub czynny. Lecz ta batalia jedynie ich osłabi i nie przyniesie oczekiwanego rezultatu, gdyż jest walką z samym sobą, a ten, kto walczy, zawsze przegrywa. W jedności nie ma miejsca na podział, a gdy nie ma podziału, nie ma rywalizacji. Ten, kto zda sobie z tego sprawę, nie uczestniczy w kłótniach, nie ma w sobie zawiści, złości czy strachu. Przyczyną wszelkich konfliktów jest podział, brak harmonii wewnątrz, jak i na zewnątrz, w każdym z osobna i we wszystkich razem. Kiedy już przekroczysz fizyczne przestrzenie i zanalizujesz, co w umyśle drzemie, wejrzysz w skarby duszy, stojąc tuż na progu, odkryjesz, że jesteś zanurzony w Bogu. Bóg nazywany jest też absolutem, światłością, nieskończonym, kosmiczną świadomością, Stworzycielem, życiem wiecznym. Wszelkie określenia opisują tę samą świetlistą energię, obecność jam jest.
A jednak, niezależnie od tego, jak człowiek nazwie tę najwspanialszą, najwyższą istność, nie odda to pełni boskiej potęgi i chwały, gdyż wszystkie określenia są niewystarczające, ponieważ źródło istnienia jest niedefiniowalne. Jakkolwiek ktoś określi Boga, ważne, aby wypowiadając dane słowo, zawsze miał na myśli jedyną zasadę stwórczą, która zawiera w sobie wszystko i z której wszystko pochodzi. Umysł człowieka zwykle zaprzecza, porównuje, próbuje skojarzyć z tym, co zna, logicznie wytłumaczyć, udowodnić. Wieczności nie można porównać do czegoś znanego. Wszelkie określenia pozostają poza zrozumieniem, jeżeli próbuje się pojąć Boga z ludzkiego punktu widzenia, aż do czasu, gdy doświadczy się Go w sobie. Dopiero owo doznanie przynosi zrozumienie. Zanurzenie się w pełni, w bezgranicznej harmonii jest jak przebywanie całym sobą w każdej chwili w ogrodzie prawdy. Owo doświadczenie najczęściej rozpoczyna się od drobnych iskier, chwilowych błysków, jednak te małe światełka z czasem nadchodzą coraz częściej, a z każdym nadejściem są dłuższe i jaśniejsze, aż w końcu stają się wiecznym stanem. Ten, kto doświadczy pierwszych przebłysków, ten, kto odczuje tę cudowną błogość w głębi siebie, już zawsze będzie pragnął i dążył do tego, by to uczucie wszechjedności znowu go ogarnęło, bo to jest dotknięciem Boga, to jest szczęściem absolutnym. Takie doznanie zawsze przychodzi w wewnętrznej ciszy. Nie szukaj Boga na zewnątrz, gdyż zawsze w tobie przebywa i pełnią swojej istoty, jak płaszczem swe dzieci okrywa. Przynależność do jakiegoś wyznania religijnego nie jest konieczna, by poznać Boga, gdyż jest On świętą obecnością w każdym z nas. Przeniesienie boskości z wnętrza na zewnątrz, do przybytków, obrazów, figur i obrzędów, to próba zahamowania potęgi Bożej obecności w człowieku.
To próba ukazania, iż Bóg jest daleko poza zasięgiem człowieka, a to nie jest prawdą. Niewidzialny, wieczny jest bliżej niż można sobie wyobrazić. Świątynia Boga nie jest zbudowana z kamienia. To my jesteśmy ową świątynią. My jako duch, nie materia, nie ciało. Wszystko jest niewidzialnym wiecznym, czyli czystą świadomością, najwyższą energią i nie wystarczy o tym tylko słuchać. Trzeba to rozpoznać i przejawiać. Tak wiele mi dajesz, Boże Przenajświętszy. Dzięki temu, co przyjmuję, staję się większy. Jednak wielkość nie oznacza zaszczytów na ziemi, lecz możliwość przebywania w Twej boskiej przestrzeni. Prawdziwie wierzący to ten, który żyje boskim prowadzeniem, wyraża boskie wartości. Doświadczyć źródła to być przepełnionym Bożą obecnością i przejawiać ją. To zanurzyć się całym sobą w świetle boskości, w prawdzie. To bycie odzwierciedleniem boskiej zasady. Wszystko jest boską energią, wszystko z tej energii powstało. Świat fizyczny również z niej powstał, gdyż niczego innego nie ma. Jest tylko Bóg. Nie oznacza to jednak, że Przedwieczny stworzył świat takim, jakim go widzimy. I nie, nie stworzyła go też żadna niegodziwa siła, bo nie ma innej mocy, jak jedynie moc źródła. Bóg jako doskonałość nie mógłby stworzyć czegoś niedoskonałego. Wszystko, co pochodzi z jedni, jest niezmienne, idealne i wieczne. Świat fizyczny to świat iluzji, świat przeciwieństw, gdyż jest jedynie wyobrażeniem zewnętrznych zmysłów. To nie jest prawdziwy świat, to jedynie zasłona, która okryła śniącego. Człowiek jest odpowiedzialny za to, co postrzega, czerpie z boskiej energii, jednak nadużywa daną mu niezależność, sprowadzając tak wiele zamętu i niepotrzebnych cierpień do swojego życia.
Każdy cały czas tworzy to, co widzi wokół siebie, swoimi myślami, emocjami i działaniami. Świat materii powstał z myśli o oddzieleniu, z warstw zapomnienia, których wciąż przybywa. Owe warstwy należy zrzucać jedną po drugiej, aż w końcu ujrzy się światło, dostąpi się pełni. Jedynie wewnętrznym wzrokiem można zobaczyć prawdziwą rzeczywistość. Jedynie wewnętrznym słuchem można usłyszeć głos ducha, głos Boga. Widzę Ciebie w kolorowym świecie wyobraźni. Widzę Ciebie, boś Ty światłem mojej jaźni. W każdym skrawku ziemi, w każdej istocie, w źdźble trawy, kamieniu i złocie widzę Ciebie. Słyszę Ciebie w szumie wiatru, w śpiewie ptaków. Słyszę Ciebie w łanach zbóż, w cichych szeptach maków, w każdym liściu, w fali wzbudzającej morze, w kropli deszczu, strumyku i jeziorze. Słyszę Ciebie. Z miłością, Shehinah.